Jeszcze muszę to jakoś dodać i domontować, bo zapomniałem powiedzieć. Jeżeli chodzi o śmierć, znaczy ogólnie samobójca, sądzę, że to jest człowiek, który uważa, że jego życie się skończyło, jest nic nie warte, nic już dobrego go nie czeka, albo popełnił straszne coś złego i nie może sobie z tym poradzić. No, chodzi sensu stricte o to, że uważa, że jego życie jest bez wartości i dlatego trzeba go nawet zezłościć i dodać mu tej wartości. I trzeba uświadomić też ludzi właśnie, żeby to po prostu gdzieś memento mori ma być wcześniej, nie na koniec, w ostatniej tej czarnej godzinie, bo na przykład w wypadku mojego brata to była taka, ja tu taka teraz powiem, wymyśliłem, czarna koniunkcja. Złożyło się wiele rzeczy, wiele osób się o to obwinia i ma wyrzuty sumienia. Ja miałem ogromne K, to jest, tak to działa po prostu, ale było wiele czynników, każdy ma jakieś coś wobec siebie być może, ale były nawet takie, że przemęczenie i alkohol się złożyło na to. I sądzę, żeby nawet któregoś, to jest czarna synergia zła i to jest ile osób sobie pod wpływem jakichś środków y, odbiera życie albo robi coś złego. Ale wcześniej było coś innego. Koniunkcja, koniunkcja złych, złych rzeczy. Czarna synergia. Niesamowita. Mm. No, zła synergia. I są różne takie tam, że są dwa wilki, którego karmisz i tak, jeżeli nakarmisz wcześniej tego jakieś historyjki niby indiańskie. Ja z nami, ja jestem Indiańcem, ostatnim Mohikaninem, nie ma takiej historyjki w indiańskim. Yy, nie, nie wiem, że to jest, ale yy, no trzeba to dodać do tego przekazu. Yy. I ogólnie nie wychwalać to, co dzisiaj jest jakimś strasznym, bezstresowym wychwanie, wychwalanie za plastik, za na przykład dziewczynki w Ameryce są, ich poczucie wartości jest budowane na tym, że one są wysyłane do na mała mis. Jakieś takie tego typu sprawy, to to jest straszne, to jest bardzo słabe, to jest zamek na piasku. A jeżeli ona nagle ma bliznę na buzi, coś jej się stanie, albo jakaś ta baletnica sobie złamie nogę, jej życie jest złamane.
Jeżeli rodzice pchali na siłę, ile, dlaczego te Japończyki tak się wykańczają? Właśnie przez to, że ich poczucie wartości nie jest na kodeksie samurajskim, na honorze nawet, tym japońskim budowane. Tylko jest budowane na gównie, za przeproszeniem. Ale taka jest prawda. I to nie musi być od razu y, klasztor i Pan Bóg. Są ludzie w różnych krajach, nie tylko wierzący i religijni robią dobre rzeczy. I właśnie zresztą każdy to chyba zaczyna zauważać coraz częściej, że właśnie ci religijni coraz mniej robią dobrego. Ale mm, taka jest prawda. Y, w, ważne jest naprawdę to, co ja gadam, to nie jest, że ja tylko siedzę, to na przykład polecam Myśl o dawnej Polsce i ogólnie Pawła Jasienicę. Przeczytać te trzy, no bo później na przykład czytałem Polskę Jagiellonów, też trzeba przeczytać, ale z ciężkim sercem, bólem, żalem i z narastającym niechęcią do tej książki, ale po prostu prawda. Zaś Myśl o dawnej Polsce i Polska Piastów, wspaniałe książki, które otwierają perspektywy, a zaś biologiczna książka, która moim zdaniem poszerza niesamowicie horyzonty, po prostu y, gość rozpatruje takie aspekty, błahostki. Y, nie pamiętam autora, y, ale nazywała się książka i ktoś mi ją zakosił. Gdyby mógł mi ją ktoś oddać, to bardzo proszę. Mieszkańcy światów alternatywnych. Mieszkańcy światów alternatywnych to jakiś, to była praca doktorska jakiegoś gościa. Jaka to jest super książka. Hmm. Polecam ją każdemu. Niech sobie ją znajdzie. To jest facet, yy, Polak jakiś rozkminia, yy, jak mogłoby wyglądać potencjalnie życie na innych planetach. Takie, to jest takie futurologia, ale niby fantastyka, ale naukowa, wiecie? Nie, no science fiction. Science fiction, dokładnie, takie jest pierwotne, podejrzewam, nie, nie z, bo science fiction jest nawet i, czyli futurologiczne rozkmina, jak mogłyby Star Treki, to są science fiction. Ym, przyszłość Ziemi, że niby jakieś, to po prostu dodali sobie y, założenia i czynniki w postaci innych ras, cywilizacji i przyszłości. I technologii rozwiniętej jakieś, no. Hmm. Także to jest ważne, że się rozgadałem, ale to się wszystko... Może ktoś najwyżej wyciągnie treść, albo jak zrozumie, dlaczego ja tak gadam. Yy, naprawdę. Trzeba ludziom dodać wartości prawdziwej. Tak, bo ja się rozgadałem, przepraszam. Ale to muszę dodać później.